Każdy z nas chciałby, aby doba miała więcej godzin. Być może twoje życie jest pełne różnych zadań, które nie pozostawiają ci ani minuty wolnego czasu dla siebie i bliskich. Często jest tak, że robimy wszystko, tylko nie to, co kochamy robić. Jak więc zrobić miejsce dla rzeczy, które tak naprawdę mają dla nas znaczenie? Czynienie życia prostszym polega na pozbywaniu się wszystkich rzeczy, które są niepotrzebne tak, aby zrobić miejsce na to, co najważniejsze. Czas, który zyskasz poprzez eliminację śmieci, będziesz mógł poświęcić swoim bliskim lub swojej pasji. Musisz więc najpierw zidentyfikować, co jest dla ciebie w życiu najważniejsze, a następnie usunąć całą resztę, która nie wnosi do niego wartości. Oczywiście nie da się tego zrobić w jeden dzień. Chcę, abyś dokonywał tego krok po kroku, wtedy osiągniesz najlepsze efekty. Oto lista rzeczy, które sprawią, że twoje życie stanie się prostsze. Rób tylko jedną rzecz na raz. Możesz codziennie wybierać inny punkt i skupiać się tylko na nim. Na małej kartce zrób listę 4 do 5 rzeczy, które są dla ciebie w życiu najważniejsze. Co najbardziej kochasz robić? Co ma dla ciebie największą wartość? Niech to będą rzeczy, którym chcesz zawsze poświęcać swój cenny czas i serce. Najlepiej zacznij właśnie od tego punktu. To dla tych rzeczy będziesz robić w swoim życiu miejsce. Jeśli po sporządzeniu listy okaże się, że na wszystko, co na niej widnieje, masz wystarczająco dużo czasu, skończ czytanie tego artykułu. Jeśli nie, czytaj dalej i zobacz, jak życie może stać się prostsze. W odkrywaniu tego, co jest dla ciebie najważniejsze, bardzo pomocny będzie artykuł Poznaj swoje wartości. Zastanów się, którym czynnościom poświęcasz aktualnie najwięcej czasu. Znajdź coś, co zajmuje ci dużo czasu, ale nie wnosi wiele wartości do twojego życia. Może to być nawyk snucia się po sklepach bez zamiaru kupowania czegokolwiek. Być może uczęszczasz na zajęcia, na których się tylko wynudzasz. A może spotykasz się z ludźmi, na których ci tak naprawdę nie zależy. Cokolwiek takiego znajdziesz, zdecyduj się z tego zrezygnować. Będziesz czuć dużą ulgę i zyskasz wiele cennego czasu. Najlepiej zrezygnuj z każdej takiej rzeczy nie mającej związku z żadnym punktem twojej listy. Punkt powyżej. Przemebluj swój dzień. Przemyśl dokładnie, co robisz od momentu przebudzenia do momentu położenia się spać. Wypisz czynności, które nie mają nic wspólnego z tym, co kochasz robić. Może to być oglądanie telewizji, wieczne surfowanie po internecie albo sprawdzanie poczty elektronicznej co chwilę. Cokolwiek nie pasuje do twojej listy i nie jest ci potrzebne, niech zostanie usunięte z planu dnia. Z tych wszystkich drobnych, niepotrzebnych czynności może uzbierać się pokaźna suma czasu, którą będziesz mógł poświęcić na rzeczy, które kochasz. Pamiętaj, nawet krótkie, 10, lub 15-minutowe czynności mają tutaj duże znaczenie. Gdy wyeliminujesz kilka takich zwyczajów, zyskasz godzinę lub dwie na to, co ma dla ciebie największe znaczenie. Zrób listę rzeczy, które musisz zrobić danego dnia. Na samej górze niech znajdą się rzeczy najważniejsze w tym dniu. Niech lista będzie krótka i przejrzysta. Najpierw rób rzeczy najważniejsze, kolejno przechodząc do mniej ważnych. Skreślaj zadania wykonane. W ten sposób będziesz się trzymać tylko tego, co musisz zrobić i szybciej skończysz swoją pracę. Rób tylko jedną rzecz na raz. Ten punkt zaoszczędzi ci naprawdę dużo czasu. Gdy zajmujesz się kilkoma zadaniami jednocześnie, to nie tylko zajmuje ci to więcej czasu, ale również zabiera jakość pracy. Gdy skupisz się na jednej czynności, poświęcisz jej zdecydowanie więcej uwagi, niż gdybyś nią żonglował między różne zadania. W ten sposób staniesz się bardziej produktywny, pozbędziesz się stresu i zyskasz sporo czasu. Naucz się mówić nie. Jest to bardzo ważne, bo gdy nie jesteśmy asertywni i zgadzamy się na wszystko, będziemy brać na siebie zbyt wiele zadań. I to takich zadań, które nie będą wnosić żadnej wartości do naszego życia, a staną się złodziejami cennego czasu. W powstałe puste luki wrzuć to, co lubisz robić najbardziej. Niech zadomowią się tam rzeczy dla ciebie najważniejsze. Poświęć trochę czasu swojej rodzinie, poczytaj ulubione książki, rozwijaj pasję albo uprawiaj ukochany sport, i tym podobne. Żyj swoim życiem tak, jak chcesz najbardziej, i ciesz się tym. Nie pozwól, aby śmieci zapełniły twój cenny, wyjątkowy czas. Daj znać w komentarzach, ile czasu udało ci się odzyskać.